Tu jeszcze ma taką, no, ironicznie mógłbym powiedzieć, małą przeszkodę.
<laughs> Tą małą przeszkodą jest największy atleta świata Big Show, który doskonale wie, dlaczego teraz atakuje Randy'ego Ortona. Pamiętamy doskonale, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu, kiedy to Randy Orton ruszył na Big Show'a razem z The Shield, to za sprawą Triple H, ale Triple H ani Stephanie McMahon dzisiaj tutaj nie ma.
Tak jest. <laughs> Big Show może teraz sobie odbić e, tamte bardzo przykre chwile. O, o, jesteśmy blisko stołu komentatorskiego. Czyżby? No proszę, rzeczywiście. E, chyba będzie dokładnie rewanż w taki sam sposób, jaki został potraktowany Big Show.
Długo stół komentatorski chyba nie wytrzyma, jeśli chodzi o Manchester. Oby tylko J B L i Michael Cole mieli gdzie siedzieć, ale jak na razie Big Show jeszcze ustawia schodki. To może oznaczać, że tylko ułatwi sobie sprawę.
Ahaha, to jest nieuniknione. Tak jest, teraz Big Show będzie mógł zrobić to, co wcześniej The Shield wspólnie właśnie między innymi z Randy Ortonem zrobił, ale jak sobie schodki ustawił, <laughs> by wejść spokojnie na stół, no, bardzo rozsądnie. Będzie chokeslam?
Py- Pytanie, czy stół by w ogóle wytrzymał Big Show, ale wow, teraz nie wytrzymał Randy'ego Ortona. Potężny chokeslam na stół komentatorski.